Schrack Design to oprogramowanie stworzone, aby wspomóc Cię w Twojej codziennej pracy. Z naszym programem projektowanie oraz tworzenie dokumentacji projektowej jest bardzo proste. Schrack Design jest programem, który nasi klienci mogą pobrać nieodpłatnie ze strony internetowej schrack.pl. Program ten wspiera ich w projektowaniu, a także dokumentowaniu projektów. Umożliwia również przeprowadzenie obliczeń przyrostu temperatury rozdzielnicy. Po zainstalowaniu i uruchomieniu programu można od razu zacząć od tworzenia nowego projektu. Na początku należy wybrać wszystkie wykorzystywane w projekcie artykuły. W tym celu można skorzystać z gotowej bazy produktowej Schrack Technik lub dodać własne pliki, które również zostaną uwzględnione w projekcie i obliczeniach. Po dodaniu wszystkich potrzebnych artykułów do zestawienia produktów można przejść do następnego kroku, czyli tworzenia schematów elektrycznych i widoku elewacji. Schrack Design ułatwia naszym klientom tworzenie dokumentacji technicznych rozdzielnic. W dokumentacji takiej oprócz schematów elektrycznych i widoku elewacji rozdzielnicy możliwe jest również zamieszczenie wyniku obliczeń przyrostu temperatury zgodnie z obowiązującymi normami. Zaraz po zakończeniu procesu projektowania można przeprowadzić obliczenia parametrów cieplnych obudowy w celu określenia, czy otrzymane wyniki nie przekraczają wartości określonych w obecnie obowiązujących normach. Ponieważ nasza baza danych została uzupełniona o dokładne wartości strat mocy dla wszystkich produktów, po wprowadzeniu takich parametrów jak temperatura otoczenia czy sposób montażu obudowy, otrzymasz dokładny, sumaryczny wynik straty mocy dla konkretnej rozdzielnicy. Przy każdorazowej zmianie parametrów w oknie wynikowym ukaże się informacja, czy dana rozdzielnica spełnia wymagania określone przez obowiązujące normy i czy może być stosowana w danej konfiguracji. Przy pomocy oprogramowania Schrack Design nasi klienci mogą automatycznie przeprowadzić obliczenia przyrostu temperatury, dzięki czemu nie muszą tego robić więcej manualnie. Oczywiście istnieje możliwość szybkiego zamówienia wybranych produktów. W tym celu wystarczy kliknąć w ikonę przedstawiającą koszyk, co spowoduje dodanie produktów do naszego koszyka w sklepie internetowym. Po zakończeniu projektu i wykonaniu obliczeń możemy wydrukować dokumentację, w której oprócz schematów, zestawienia produktów i wyniku obliczeń przyrostu temperatury zgodnie z obowiązującymi normami znajduje się tabliczka znamionowa w formie naklejki do umieszczenia na obudowie. Teraz zamontowana rozdzielnica będzie posiadała pełną dokumentację, a przede wszystkim będzie zgodna z obowiązującymi normami.